Siemano, dzisiaj zabrałem Friza na pięćdziesiąt godzin w Dzicz. Jesteśmy w Bieszczadach, miejscu, gdzie się urodziłem i wychowałem. Karol, pokażę ci najlepsze atrakcje tego miejsca, najlepsze widoki. Pojedziemy rowerami, a na końcu spędzimy noc w schronisku bez wody i prądu. Nasza pierwsza aktywność jest związana z pięknymi widokami. Właśnie zabrałem Friza do najlepszych miejsc w Bieszczadach. Jedziemy rowerami elektrycznymi zobaczyć piękną Solinę, piękny Zalew Soliński, piękne lasy, no i przede wszystkim piękne góry bieszczadzkie.
Mamy elektryki, więc będziemy mogli zapierdzielać potężnie.
To jest moja pierwsza styczność z rowerem elektrycznym, Karol już ma, więc jeździł. A ja już troszkę ciężej oddycham. Mamy dziewięć, około dziewięć przystanków. Zmierzamy do pierwszego. Zjazdy to jest to, co lubię najbardziej. O kur... Ej, to jest grube.
No także proszę państwa, Przemek zrobił jeden skok i to jest efekt tego skoku. Stary, myślałem kur... że umrę, nie?
Lecimy dalej! Ale zajawa, ja pierdzielę. Wysiadam! Ej, to było za grube!
Jak to jest zajebiste! Nie jeździłem jeszcze tak na takiej petardzie jakby w ogóle gdziekolwiek, nie?
Ej, zajebiste. Ja p***dolę!
Ja pier... Ja pier... Jo je... Ale po... ale praca!
Ej, ten Friz to jest normalnie świr!
Ja pier...
Ej, wypał się!
Ała, pokrzyw, ała!
Ej, czekaj, czekaj, czekaj!
Jechałem tędy i tu się wystraszyłem, że nie wjadę po to i zahamowałem. Stanąłem na przednim kole i się po prostu położyłem na tym.
Ale stary, ty jesteś świrem ciężkim. Ej, jedziemy dalej, ale ty uważaj na siebie, ja pierdzielę. O nie! Aaa, zajebiście! <laughs>
Ale adrenalinka fajna.
Ej, fajna. Ale wiesz co? Jest trochę strach. Szczerze, ja się trochę bałem. No i kochani, kierujemy się teraz na Solinę, czyli nad wodę, nad zalew, największy zalew sztuczny w Polsce.
Jest mega kozacko. Piękne Bieszczady, wiejskie życie. Piękne.
Spokojne wiejskie życie, w zgodzie z naturą.
Ej, jedziemy tam? Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale tu jest stromo! Aaaa!
Jo, ale zajebiście! Jak pięknie tu jest, patrzcie to.
Jesteśmy teraz pod stacją gondoli, nowej atrakcji turystycznej w Bieszczadach. Ej, dobre to jest! Lecimy! Oj, dobra, ja nie dam rady, stary. Nie możemy być tacy, nie? Nie, nie, nie. Zjeżdżam i wyjeżdżam jeszcze raz. Słuchajcie, jest lipa, ale robimy drugi podjazd. Nie może tak być, że ja nie wyjadę. Aaaa!
O k***a! <laughs> Ale dobra, i tak wyjechałem więc.
Pojechaliśmy w lewo, a trzeba jechać tam w prawo, czyli teraz w lewo.
Czyli cały ten podjazd był bez sensu? Tak. Zajebiście. O kurwa! O kurwa! Ja ale widziałem to!
O kur...
Co to jest za dźwięk, stary?
Jaki?
Stary. Mordo! Flag. Stary, przebiłeś koło.
Ja dole.
Dzwonimy po króli! Akcja ratownicza!
Spokojnie uratujemy was. Dobra, wracamy, nie poddajemy się.
Ło, Karol, ale tu jest pięknie, ej!
My jesteśmy w Polsce?
Jezu!
Ale pięknie, to w ogóle nie wygląda jak Polska, co?
Ej, w ogóle!
Przeżyliśmy!
Jest!
Jest, Przemo! To była mocna trasa, Rudy.
Ej, mocna była, fajna, bo była dżunglowa bardzo, jakby w ogóle nie było widać momentami, stary, wszędzie było...
Chłopie. Jechałeś po trawie, jakby nie było drogi, nie?
Jak daleko mamy stąd do busa? O! Oj, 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 aj, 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 aj. Oj, oj, oj. <laughs> Tyle powiem, nie? Dobra, lecimy tu. Ostatnia prosta. Tylko stroma, ale prosto. Jezu, jak tu pachnie, stary! Jedź! Ale motywuję się sam, patrzcie, jedź! Bardzo jest źle, kochani. Bardzo jest źle, ale próbujemy. Zobaczcie, jaka jest stroma przede mną. Dobra, ciśnijmy. Aaaa! Ej, wiesz co, nie wiedziałem, że to będzie aż tak ciężkie, tak szczerze. Ta podróż. Jest! Jest! No i tam w ogóle Ustrzyki Dolne, o tam osiedle jest tam. No co jest z chłopem? O, jak pięknie! To było bardzo, bardzo satysfakcjonujący ten ostatni zjazd i cieszę się, że on tak długo trwał, ale gruba zajawka. Dokonaliśmy tego, przejechaliśmy się.
W dziczy, dzień na rowerach w dziczy.
Dzień na rowerach w dziczy, a teraz czas na kolejną atrakcję. Chłodno się zrobiło, ja mam też polarek na sobie. Jesteśmy już w miejscu kolejnej aktywności, czyli pokaz gwiazd tak naprawdę. I będziemy patrzeć na gwiazdy przy pomocy teleskopu, teleskopa. No i zobaczcie, jaki jest piękny zachód słońca właśnie, a czekamy, aż będzie całkiem ciemno. A jesteśmy właśnie w, z tego co się orientuję, najciemniejszym miejscu w Polsce, tak?
E, tak.
Jezu, ale kochany.
Witam na najbardziej rozgwieżdżonym miejscu w Polsce. To jest dzikie niebo. Dzikie niebo, które jest pozbawione zanieczyszczenia światłem. To jest ostatnie takie miejsce w Europie.
Stary, patrz jaka chłopie luneta.
Nie no.
Patrz to, chłopie, tym patrzysz do sąsiadki i widzisz każdy X, który robi na krzyżówce oczywiście.
Tutaj można zobaczyć te obiekty tak jak na zdjęciu.
Oj, konia stroną.
Konia strona! Tu droga mleczna, tak to?
To już zaczyna być droga mleczna. No jest taki niby latawiec w kształcie latawca
Aha.
A jest, no.
i to jest tutaj ten wolarz.
Zapamiętujesz cztery takie rzeczy, mówić jakiejkolwiek dziewczynie i jesteś takim królem, ona jest w szoku, nie?
I jesteś królem ciężkim. Ona jest w szoku, jakby tak.
Później to wpisuję i wiesz, że to jest prawda, nie?
I to jest prawda.
Ej, dobra, powiem szczerze, w tych gwiazd tu jest.
Ej, jest tych gwiazd strasznie dużo i bardzo wyraźnie widzę drogę mleczną.
Ja pierdolę. Ej, naprawdę jest mega dużo. Dobra, to co? Może już powoli coś będziemy sobie robić, bo...
To co, do teleskopu idziemy, tak?
Idziemy do teleskopu.
Let's go, ale jazda.
No dobra. Gigantyczny potwór.
No i od, zacznijmy Saturnem.
Dobra.
Dobra, ja lecę.
Dobra, dawaj Karol pierwszy.
Ale wyostrzone jest, tak? Wow.
Nie.
No dwa księżyce widzę.
Ten ring też jest?
Tak, chłopie. Zobacz, zobacz. Co powiem.
Ja! O nie, ale jaja. O ja! Jo! Dobra, je, no <laughs> fajnie to bardzo wygląda, bardzo fajnie.
Mhm. Ja!
dwieście tysięcy gwiazd.
dwieście tysięcy gwiazd. No to co, to chyba w ogóle, kurczę, dziękujemy tutaj za...
Mega fajnie, mega fajnie.
Dzięki bardzo było, dziękuję ci bardzo, bardzo było fajnie.
Niesamowite.
Cześć, cześć.
Zarąbiście było to wszystko, zobaczyć.
Więc jak chcecie taki pokaz, to wbijajcie do Pawła, tutaj proszę bardzo. Park Gwiezdnego Nieba, pokazy nieba w parku Bieszczady, tutaj wbijajcie, zapraszam, bo naprawdę fajnie, to jest fa- taka fajna rzecz, kurczę, nie? Od serca tutaj jest robiona i naprawdę warto. Nara! Ten dzień jest dniem kolejowym, teraz jedziemy na drezynach. Hamuję. W Bieszczadach tory kolejowe są nieużywane. Jeździ tu jeden pociąg, ale tylko raz dziennie, a jak nie jeździ, to jeżdżą drezyny. I można sobie poznać różne ciekawe miejsca. Ej, zobaczcie, jedziemy teraz nad wiaduktem kolejowym. Na wiadukcie kolejowym.
Ale mi się nie chce pedałować, ja pierdzielę.
Ej, a powiem ci tak, że jak on jest już rozpędzony, to na luzie się w ogóle jedzie.
Dobra, Rudy, to mój stop, nara! Takie polskie Hawaje ci powiem, Rudy, nie? Tak, identiko. Tak, wybudował tamę.
Ej, serio? Cieńsze.
Nie, to był bubr na sto procent.
Co ja nie wiem, to robi?
No jak, że to by patyki poukładane takie wielkie. A co jak to naprawdę był bubr?
Tutaj są niedźwiedzie kły albo coś takiego i to są stare, wojenne takie blokady, żeby czołg nie mógł przejechać. Proszę bardzo. O! Ja p***ole! Ale smród! To jest stary gówno z całego osiedla. Wykopyję się. Kochani, te tory prowadzą na Ukrainę. Te rogatki? No to, to teraz ludzie normalnie prywatnie kupili z tam zrobili domki, nie?
To była jakby ta, co obserwowali, tak?
Wydaje mi się, że na pewno, no. Ej, dobra, tempo, raz, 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 raz. Ale my jedziemy z taką prędkością, jak tu pociąg normalnie jeździ. Tak? Bo te tory są w takim stanie, że nie może szybko, bo się wykoleił.
Słuchajcie, my tak wcześniej mówiliśmy, że luz.
Oszukali nas, oszukali nas.
Oszukaństwo, bo było z górki lekko, a teraz jest ciągle troszkę pod górkę. Jest źle. Zobaczcie, co się dzieje. Mam dwa konie mechaniczne. O!
Nie.
Ej! Cześć! Siema! To mój tato pojechał.
Dobra, jesteśmy już nareszcie, chłopie.
A, koniec podróży. Jesteśmy w miejscowości Buk. Jesteśmy w drodze na kolejkę wąskotorową. Koniecznie oglądajcie ten film do końca. Czeka nas noc w schronisku górskim. Bez wody, bez prądu.
Będzie grubo, będzie ekstremalnie. Czekajcie na to.
Kochani, tutaj prawdziwy Bieszczadnik. Przejmuję ciebie na odcinek i już jesteś z nami. To cześć.
No to chodźcie. Tutaj jest wagon, tu można sobie zjeść.
Wars.
Są od ekipy.
So.
O, bardzo, bardzo fajnie.
O!
Tutaj, uwaga, wagon, w którym dwa lata normalnie pracowałem. Teraz tutaj siedzi moja dziewczyna, cześć Asia.
O, o, cześć Asia.
Siemka.
Tutaj jako sklepikarze jest taki zakład jeden, bo generalnie są tu takie, wiecie, drewniane wyroby też, ale jest jeden schowany, którego nikt w życiu nie kupi, bo jest tak brzydki, że leży z tyłu, nie? Ale jak ktoś go sprzeda, to jest królem, bo nie wiadomo, co to za zwierzę. <laughs> I kosztuje sto czterdzieści osiem złotych.
Ja to kupuję i będzie u mnie na Instagramie konkurs i ktoś wygra tę pamiątkę. <laughs> Ja to biorę. To jest trochę pies, trochę niedźwiedź, myślę.
Powinniście to sprzedawać tak. To, proszę państwa, jest zwierzę, które nawiedzało tą kolej przez wiele, wiele lat.
Tak. I nikt nie zna jego nazwy.
Nikt nie zna jego nazwy, bo ono było tylko tutaj.
A chyba to twarz faktycznie jest. Żeby wygrać najbrzydszą rzeźbę z Bieszczad, jedyne co musisz zrobić, to pod moim najnowszym zdjęciem, właśnie z Bieszczad, wymyślić najlepszą nazwę dla tego zwierzaka i wymyślić najbardziej kreatywną historię, skąd on się wziął. Po prostu. Najlepsza odpowiedź wygrywa. Dalej boli serce mnie przez ciebie, przez ciebie!
Potężne urządzenie, co? Jak to w ogóle działa, patrz.
A, i teraz ja to puścił i jakby...
Ja, ale zajebiste!
I to jest z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Jedziemy! Co nie ma co gadać. To co, mogę ruszyć?
Możesz. Ciśnij i do siebie. No to tak, no wiesz. No. Jeszcze.
Chłopie! Uch.
Ale to jedną ręką działa.
Nie działa jedno.
No działa. No i jeszcze, tak może sobie ręką lekko puknij.
No.
O widzisz, coś się dzieje. Jeszcze jedzie. Dość, wystarczy. Ale teraz się patrzysz do tyłu, żebyś kogoś nie zabił, nie?
Ale jaja, no jedziemy.
No i teraz spróbuj hamulec, nie do siebie. No i git.
Dobra, daj się.
Przyjemnie.
Karol, teraz ty, no właśnie.
Ała, kurwa, gorące.
To ci nie, nie popatrz.
Ała!
No, hej. Udało się.
Dobra.
Lecimy, szefie! Dobra, tu się schamujemy. No i pyk. Ej, chłopie, ja normalnie się tu oparzyłem tak, że już mi skóra zeszła, nie? Tak.
Do, a ty go dotknąłeś po prostu jakiejś rzeczy normalnej.
Tylko dotknąłem tak na tu, na pół sekundy, nie?
O! O, leje chłopie się woda, ale...
sto lat temu chłopie tym jeździli. Dokładnie tym.
Tak, normalnie jeździli tym nasi pradziadkowie.
sto lat temu dokładnie tym jeździli.
Troszkę się wczoraj przeziębiłem na rowerze. Ach.
Jak parowóz.
Jezu, jaki pieroński dym to jest.
Ale zajebiste.
Popatrzcie, tutaj pole namiotowe po prawej stronie, przyczepki, to jest to.
Dron się wyładował, raz, a dwa, straciliśmy zasięg w ogóle. Musiałem nim wylądować gdzieś przy torach i zaraz go odzyskamy. Wow, ja chyba na drodze wylądowałem.
Tak, na drodze chyba wylądowałeś.
Tu!
Tu!
Dobra, ja!
Jezu kochany!
Na tej drodze, ale... No i tak.
<laughs>
Fajnie.
Bardzo fajnie.
Dziękujemy pięknie.
Poruszyliśmy dziesięć ton, stary.
No.
To jest niesamowite.
Jednym ruchem ręki.
Jednym ruchem ręki, ale tak nie było tak łatwo wcale aż.
No.
Dobra, dawaj. Lutowiska to jest najbardziej na południe wysunięta gmina w Polsce, a po drugie o najmniejszej gęstości zaludnienia.
O, tak. Zaczynamy przygodę.
Drogę.
W drogę! Drużyna? W drogę! Popatrzcie, jak otworzyć ten kosz na śmieci, jak go otworzyć. Nie otworzysz tak po prostu, tak. Bo niedźwiedź mógłby otworzyć ryjem. Tam musisz włożyć i dopiero. Przejdzie to?
Żeby panda nie otworzyła.
No, bo to są niedźwiedzie ogólnie, także jedziemy, może jakiegoś spotkamy.
Ej, ja bym chciał spotkać niedźwiedzia.
No nie wiem, czy byś tak chciał.
Wychodzi tu niedźwiedź i ty najlepsze co możesz zrobić, to położyć się na ziemię i uszy zatkać rękami.
Nie ma chuja. To ja ci powiem teraz, jak byliśmy w Afryce. Nigdy nie możesz uciekać. Najlepiej nie ruszać się. Opowiadał mi Kajret, że mieli raz sytuację, że biegł na nich lew i on tylko powiedział do swojego ziomala stój! I stanęli i zaczęli tak zrobili rękami, zaczęli krzyczeć Aaaa! Wiesz, drzeć się, nie?
Ja dupce.
I on stanął metr przed nimi. On ich chciał wystraszyć, zobaczyć, czy oni mają psychę. To była walka psych. I se poszedł. Po prostu.
Czyli oni byli silniejsi psychicznie.
Ale ja bym nie miał takiej psychy.
Kochani, jesteśmy właśnie na szlaku górskim już do schroniska bez wody, bez prądu, przypominam, w którym spędzimy całą noc. I będzie grubo. Godzinka drogi. O. Proszę się zatrzymać, pójdę po foty. Ja tak niech się zatrzyma i prosi o zdjęcie. Błagam, błagam.
Siemano, można zdjęcie na szybko?
No, ej, mordko, słuchaj.
Jak da się przejechać?
Ej, ja mam prawko na motor, daj mi się przejechać.
Oj, chłopie, fajnie, fajnie, fajnie się zbiera.
Ostatni raz byłem tutaj jakieś minimum pięć lat temu, możliwe, że nawet wcześniej. Fajne rzeczy, rzeczy się fajne różne robiły. No i co? Yy, I gówno. No i tyle.
Fajne się rzeczy różne robiły. Zajebisty w ogóle, zajebiste zdanie, nie?
Tutaj sobie wychodzę z kolegami, zawsze tutaj robię przerwę. O tak o. Jestem mega ciekawy, jak to wygląda z góry.
Jeszcze na niedźwiedzia, chłopie.
Do chaty socjologów na Górnym Otrycie pozostało nam dwadzieścia minut. W drogę! Zobacz, to wygląda jak pies, stary. Tam, to to małe, widzisz?
No, no.
No nie, niedźwiedź nie przychodzi, stary, ja mam dość.
Ja się skradać.
Nie no, mógłby przyjść.
Wystarczy ty na tytule, nie musisz być niedźwiedzia. Dobra, jesteśmy na miejscu. Oto chata socjologa i jest dym w kominie, więc ktoś jednak chyba jest.
Jest. Ale fajne.
Tak to właśnie wygląda. No nie gadaj, że oni tu wodę zrobili.
Dobra, dobra, wystarczy już, chuj.
Oj! Nie, no co ty stypa, wyżej.
Nie, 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 nie.
O, dobra, w kółko, w kółko, w kółko, w kółko leci.
Spoko, odpycham.
Nie, jest git.
Ja cię...
No leci w kółko, w kółko, widzę!
Dobra, dobra.
Kurwa, hamuj!
A ludzie śpią w namiotach. To tam też jest teleskop.
Wow, ale pięknie.
Wow.
No. To raz kiedyś spłonęło ogólnie z dwadzieścia lat temu i oni to na nowo, to jest, to ma jakieś dwadzieścia lat. To jest stopa kominowa, która została po spaleniu poprzedniej chaty.
To aż taki był pożar?
Tak, wszystko spłonęło. Przed nami wiata grillowa. Tutaj sobie można rozpalić też ognisko i siedzieć.
A.
Woda leci, o tu, tu leciała woda tym. To miejsce przed nami nazywa się lektorium. Tam jest idealne miejsce do czytania książek.
Ty, kur... Co to jest?
Co jest? Co tu się odpala?
Ja dupę.
Co tu się odbywa?
No to trochę dziwne akurat. Zobaczyliśmy teraz jakby otoczenie chaty, no i czas zobaczyć chatę w środku, czyli to, na co wszyscy czekają. Zobaczcie, kochani, zmień buty. Tutaj nie ma ciszy nocnej. Zważ jednak na komfort i wypoczynek innych bywalców, za co będą ci wdzięczni. Tu ja sprzątaczek ani sprzątaczy, każdy sprząta po sobie. Tutaj nie używamy telefonów. Tutaj, tutaj mówimy sobie na ty.
O kur...
Ściągnij buty i zostaw je za linią. Śmieci weź ze sobą. Wchodzimy.
Co to jest za butelka na sznurku, chłopie?
System i teraz butelka jest ciężka. I patrz, ja lekko otworzę. Cyk.
Ja... Co jest? O kurde, fajne.
<laughs> Jak nie wyłączysz, to chłopie iPhone'ik tu ląduje.
Dobra, ja wyciszam, wyciszam.
No jesteśmy tutaj w środku, to taka majsterkowa część. Tam jest właśnie pokój gospodarza, tu jest łazienka.
No i co? No dobra, a weź powiedz.
Gdzie tu się coś, tu coś robi?
No musisz tam wodę na baniaku.
No, wodę do baniaku, no.
No i tym się tak myjesz, to jest słuchawa, tak?
No i już. No.
No i spoko, a kibelek? Aha, kibelek?
A nie ma.
A, dobra, dobra, dobra.
No i tu mamy kuchnię.
Ale klimat.
Także my tutaj sobie dzisiaj na tej kuchni coś tam spróbujemy ugotować. To jest piekarnik. Ciepło jakby z kuchni idzie tu. Tutaj lejesz wodę.
A, nagrzewa, zarąbiste.
Nagrzewa się kuchnią. I masz tutaj normalnie ciepłą wodę. Zlewik, wszystko. Tak samo do mycia naczyń, nie ma kranu. Zmywać k***a. No właśnie. No i tutaj są różne rzeczy zostawione przez ludzi, bo tutaj jest taka zasada, że jak weźmiesz za dużo jedzenia, to zostawiasz po sobie, żeby inni mieli.
O.
Spierdalać. No i takie są tutaj rzeczy, nie? A, czyli masz różne baniaki, nie? Czerwone są do mycia i napełniania to, a tu jest do picia i ogrzewania jedzenia ze studni.
Jezus.
To jest łazienka druga. No i najważniejsze pomieszczenie tego domu, czyli salon. Zapraszam. Za chwileczkę wszystko tutaj się rozjaśni. Mamy gitarki, to wszystko będzie używane.
Normalnie nastrojona jest.
No i tak to wygląda. Tutaj ogólnie miało miejsce właśnie ta moja tragedia, która się nastąpiła. Ona się tu zaczęła. Skończyła tam na schodach. Są trzy piętra łącznie. No, par no parter jedno i drugie. Tutaj jest główna sala do spania, więc każdy ma kocyk i materacyk.
Mega, mega dużo tutaj w ogóle ludzi się zmieści, co?
No.
Tutaj gospodarz zmienia się mniej więcej raz na cztery lata.
Tu już jest grubo, nie?
Oj, tutaj wstałem. Oj, oj, oj.
Tutaj też jest ciężko, jakby
Też jest grubo.
O!
ciepło.
Zawsze w takich miejscach, jak jest taki widoczek, to najpierw jest taka jedna barierka malutka i nagle potem coś się dzieje, no i wszystko jest zablokowane. Czas obejrzeć nasz pokój.
Czyli generalnie tutaj dużo się działo.
No na pewno się coś nie coś działo. I to jest po prostu nasz pokój, tu będziemy dzisiaj spać.
<laughs> Ej, dobra, jest mega widoczek.
Czekaj, na U V zmienię.
Ej, ale serio.
Jakby zadzwonił ci telefon, to jest dyntka ciężka, ciężka dyntka, stary, nie?
Kop na dupę i za...
W salonie się już rozświetliło. To jest po prostu wolny dom, gdzie czujesz się jak u siebie w domu. Okej, zaczynamy po prostu gotowanie.
Gotowanko, także Przemek gotujemy, komentujemy.
No to go. Bo jak na razie to ta woda w ogóle nawet ciepła nie jest w żaden sposób, <laughs> którą tu nalałem.
dziesięć świeczek już rozpaliłem, to jest moja misja ogólnie dzisiaj.
Zrobienie tego spaghetti to będzie challenge. O kurwa. Ale jaja, jaki cyrk. W ogóle nie widziałem nigdy czegoś takiego.
Andrzej.
Tu jest wszystko, o kurwa mać. Jezus. Tylko miałem blisko tu głowę, nie wiem, czy sobie nie spaliłem. Co? Nie. Ej, co? Ty pierdolicie, kurwa. To? <laughs> To? To nie czułbym? <laughs> To włosy przecież nie mają czucia, w sumie mógłbym nie czuć. Czas na wrzucenie mięsa na patelnię. Wow! A co jest tu? Przemek. To się pali tu, ale to zaraz spłonie, to nie będzie tego, nie? Zobacz, stary, wystarczy to przełożyć. Teraz jest to tam i tam nikt nie patrzy.
Akcja ratowanie garnka. I mamy wyczajone, że musimy się pozbyć tego, tego wosku. No i teraz jak to zrobić?
Pod świeczkę lecimy i widać to?
Topi się normalnie.
I cyk. Lecieć.
No pokaż rondel z drugiej strony, wypalisz.
O dobra, schodzi.
Ej, dobra, luz.
Dobra, schodzi.
Ty co straszysz, kurwa?
Pomidorki. Kurwa, pokrapałem, nie widziałem, stary. Idziemy robić reakcję na moje spaghetti w chacie socjologa. Ja nie wiem, czy w ogóle to mięso na przykład nie jest surowe. Ja w ogóle tego nie próbowałem, w ogóle. Nie wiem nic. <laughs> Jak to smakuje?
Nie no, po pierwszym gryzie jest dobre.
Ej, dobre jest.
Makaron rozgotowany. I za mało soli w makaronie mega, ale to nic. Teraz z mięskiem.
W sumie?
Nie no, git, mięsko.
Sos dobry. Kochani, czas na wanilę. Dalej boli serce mnie przez ciebie, przez ciebie. Twoje usta smakowały jak wanilia.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam.
Niech żyje nam Król Michu pierwszy.
Słuchajcie, miło mi, że mogę z wami i z wami wejść w następną dziesiątkę mojego życia.
sto lat. Z widzami.
Dwudzieste urodziny. Hej.
Słuchajcie, szósta rano musimy jechać, wstaliśmy. Jest jak jest, cieplutko, fajna pogoda. Wszystko jest fajnie. Idziemy do auta, kończymy. Dzięki, pa, pa, pa.